Kochani, podobno najlepsze wino daje się na koniec, więc rozumiem, że stare wino jest najlepsze, więc zanim przejdę do spraw ogólnych, chcę powiedzieć o jednej sprawie niesłychanie ważnej, szczegółowej. Otóż lat temu trzydzieści z hakiem podobno obaliliśmy socjalizm. No i tam, gdzieśmy go obalili, na przykład w telefonach, działa. Niektóre działy przemysłu działają, restauracje działają, ale dwie bardzo ważne dziedziny, które zajmują ponad połowę budżetu, to jest oświata i służba zdrowia, dalej tkwią w komunizmie. Dlaczego nie udało się wyrwać tych dziedzin tej bandzie złodziei i oszustów, która rządzi w tej chwili Polską? To kiedyś powiedział świętej pamięci Winston Churchill, że Polacy to wspaniali ludzie, ale są rządzeni przez najpodlejszych z podłych. Niestety, niestety zostało to do dzisiaj. Dlaczego nie udało się wyrwać tych dziedzin tym najpodlejszym z podłych? Bo dzieci są słabe, bo chorzy są słabi i dlatego nie potrafią się uwolnić. I Konfederacja to zrobi. Jakie są skutki działania? Będę się skupiał na Narodowym Funduszu Zdrowia i Służbie Zdrowia. Jakie są skutki tego działania? Na przykład wmawia się nam, że gdyby nie służba zdrowia, to wszyscy by umarli, dawno by nas nie było, dzieci by nie było, proszę Państwa.
Przecież powiedzmy jasno, kilkadziesiąt tysięcy lekarzy pracuje w tej chwili nie przy łóżkach chorych, tylko pracuje w N F Z-cie, w działach zdrowia w województwie, powiecie, gminie, w różnych komórkach, instytucjach, w Ministerstwie Zdrowia. Gdyby ci lu-, gdyby zlikwidować to wszystko i ci ludzie poszli leczyć chorych, kolejki do lekarza zniknęły z, ręk-, z, z godziny na godzinę, dosłownie. Szczyt marnotrawstwa i zbrodni był z okazji kowida, gdzie służba zdrowia tak wspaniale działała, że uratowała trzydzieści tysięcy chorych na COVID, a zginęło dwieście tysięcy ludzi, którzy nie mieli miejsc w szpitalach. Ja obiecuję, że Jego Ekscelencją Adamem Niedzielskim to my się jeszcze zajmiemy. Dlaczego restauracje mogą działać normalnie, a lecznictwo nie może działać normalnie? Dlatego działa normalnie, bo nie istnieje Ministerstwo Aprowizacji Narodowej. Natomiast istnieje Ministerstwo Zdrowia i wydaje tysiące przepisów. Oczywiście kradnie, marnotrawnie, wielu ludzi na tym korzysta, a chorzy zapłacą, bo za swoje życie i zdrowie człowiek gotów jest przepłacić trzykrotnie, czterokrotnie, pięciokrotnie. Czy wiecie, że lekarstwa kosztują w tej chwili w Polsce sześć razy drożej niż gdyby był, jakby był wolny rynek? Sześć razy drożej było, byłoby taniej. Sześć razy. To wiemy, bo tak było. I wiemy dokładnie, że jeżeli wyjmie się jakiś lek z lekospisu refundowanego przez państwo, to po pół roku cena spada trzykrotnie. No bo ludzie takiego drogiego by nie kupili. Okazuje się, że można sprzedawać taniej. I proszę Państwa, my to wszystko wiemy. My to wszystko wiemy i my musimy po prostu przyrządzić normal-, przywrócić normalność. Proszę Państwa, i do tego trzeba silnego uderzenia. Państwo widzą tę moc, tę energię tutaj na tej sali.
Wejdziemy do tego Sejmu i prawie na pewno będziemy języczkiem uwagi. I nie po to będziemy tym języczkiem uwagi, żeby wyjść w koalicję z P O, czy z PiS-em, czy ja wiem z kim tam jeszcze. Nie, proszę Państwa. Konfederacja ma swój program, który Państwo znacie, i Konfederacja się nie godzi na bycie doczepką do jakiejś partii złodziei i oszustów, którzy rządzą Polską do tej pory. I jak, jak słusznie powiedział kolega Bosak, jak oni chcą, to niech dzwonią do nas. I my wtedy możemy powiedzieć, kochani, my mamy swój program, proszę, i jak chcecie nam zrealizować ten program, rozumiemy, że nie cały, okej, nie cały, ale służba zdrowia, oświata, ale przecież te wszystkie tematy, które były poruszane przez moich kolegów przed chwilą i koleżankę, prawda, te wszystkie tematy. Ile z tego się da wyrwać? Wyrwiemy. A jak się nie uda, to niech sobie zawrą wielką koalicję. Tak jak w Niemczech rządziło C D U z S P D. A niech sobie zawrą wielką koalicję. Będziemy ich punktować i w następnych wyborach będziemy mieli ponad pięćdziesiąt procent. Widzieli Państwo zapał tych młodych ludzi, którzy tu przemawiali. No dojrzałych już, ale z mojego punktu widzenia są młodzi ludzie. Czy oni kiedyś ulegną tym złodziejom? Czy oni ustąpią im, dadzą się przekupić? Nie dadzą. No, a w razie czego na końcu czeka jeszcze stary Korwin Mikke, który do tego nie dopuści.